Yeah. When you find the one you love, gotta make sure that you love 'em right. Yeah. When you find the one you love, gotta.
4 miesiące minęło, więc czas na aktualizację. Zapraszam na top, według mnie, najbardziej opłacalnych smartfonów, które możemy kupić w pierwszej połowie marca 2020 roku. Dzień dobry, intro.
I got a girl that compliments my fly, and when it goes down, I know she gon' ride. I finally got somebody I can call mine. My one time for the one time. I got a girl that compliments my fly.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku, jak widzicie po tytule Topek, czyli najbardziej opłacalnych smartfonów, które możemy kupić w danym momencie, w danym odstępie czasu. Od ostatniego materiału minęły 4 miesiące, więc chyba trzeba już ten materiał zaktualizować. Od tego czasu pojawiło się kilka recenzji smartfonów lepszych, gorszych. Natomiast uważam, że spokojnie do tej topki, która została wrzucona bodajże w listopadzie zeszłego roku, moglibyśmy dodać kilka telefonów, wymienić kilka telefonów. Tak jak sobie policzyłem, będą to ze 4-5 urządzeń, które powinny się pojawić na tej topce, zatem żeby sztucznie nie przedłużać, lecimy. Oczywiście krótko kategorie, jakimi kierowałem się przy wyborze smartfona. Po pierwsze, brałem pod uwagę tylko i wyłącznie nowe urządzenia, zatem nie brałem żadnych urządzeń z Allegro, urządzeń używanych, które oczywiście możemy kupić taniej. Natomiast ja kierowałem się cenami oficjalnymi cenami z polskiej dystrybucji. Kolejna rzecz, jest to mój subiektywny ranking, zatem żaden z producentów nie uczestniczył w przygotowaniu tego filmu. To są te smartfony, które według mnie są najciekawsze i które z czystym sumieniem, bez dwóch zdań mógłbym Wam polecić. Z racji tego, że są to najbardziej opłacalne telefony, nie oczekujcie tutaj smartfonów nie wiadomo jak drogich, po 4, 5, 6 tysięcy złotych. Ja przygotowałem sobie takie widełki cenowe od plus minus 700-800 zł do maksymalnie 3000 zł. Zatem na tej liście nie znajdziecie urządzenia droższego niż 3000 zł. Oczywiście też będę ograniczać wszelkiego rodzaju cyferki, bo każdy ma Google, każdy może sobie sprawdzić, w razie czego podczas omawianego urządzenia będę albo tutaj, albo tutaj takie podstawowe informacje na temat specyfikacji urządzenia Wam podawał. Zacznijmy od miejsca 10, natomiast nie kierujmy się tutaj miejscami, zaczynamy od tego najtańszego urządzenia. W dalszym ciągu urządzenia, które z czystym sumieniem mogę polecić, mianowicie Redmi Note 7. Bardzo dobra bateria 4000 mAh, duży ekran IPS LCD, który mimo iż jest ekranem IPS LCD w dalszym ciągu sprawuje się bardzo fajnie. Dodatkowo przyzwoity jak na swoją półkę cenową, żeby nie powiedzieć dobry aparat fotograficzny z jednym z obiektywów 48 megapikseli od 4 do 6 GB RAM. Smartfon jest dostępny za 799 zł, zatem jeżeli już powoli za ten miesiąc, dwa zbliża się okres komunijny, jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany zakupem takiego smartfona dla dziecka na komunię, uważam, że jest to bardzo, ale to bardzo dobre rozwiązanie. Kolejnym smartfonem, który mógłbym śmiało wrzucić do tego zestawienia, jest to jego następca, który został wydany niespełna 6 miesięcy po premierze Redmi Note 7, Redmi Note 8, ale z dopiskiem T. Z racji tego, iż model T jest to wersja, która posiada moduł NFC, dzięki czemu mamy możliwość płatności zbliżeniowej w Europie. Jak dobrze wiemy, W Chinach NFC nie jest tak popularny, żeby nie powiedzieć jest znikome. Przede wszystkim poprawiono tutaj procesor. Nie jest to nie wiadomo jak ogromna różnica. Mamy tutaj Snapdragona 665. W modelu Redmi Note 7 mieliśmy 660. Sam wygląd urządzenia jest bardzo podobny do Redmi Note 7. Dorzucone dodatkowe obiektywy. Czy są one konieczne, czy są one niezbędne? Według mnie nie. Jeżeli macie możliwość dołożenia dodatkowej stówki, bo coś około 899, no plus minus 800 zł, uważam, że można już zamiast Redmi Note 7 brać Redmi Note 8. Natomiast jeżeli masz już Redmi Note 7, uważam, że można przechodzić na ósemkę, natomiast nie jest to nic koniecznego, nic nie wiadomo jak niezbędnego przy zmianie smartfona. Kolejny smartfon o dodatkowe 100 zł więcej, czyli 999 zł. Jest to urządzenie, z którym miałem już styczność, w dalszym ciągu jeszcze nie pojawiła się jego recenzja. Mam nadzieję, że jeszcze w tym albo w przyszłym miesiącu się pojawi, mianowicie Motorola G8 Power. Przede wszystkim jest to urządzenie tanie, bo plus minus jest to niespełna 1000 zł. Dużym, ale to dużym plusem tego urządzenia jest bateria. Aż 5000 mAh pozwoli Wam w zupełności wycisnąć z tego urządzenia jeden niesamowicie intensywny dzień pracy. Też nic nie stoi na przeszkodzie, aby wycisnąć z tego urządzenia nawet dwa. Jeżeli masz coś około 1000 zł, jak najbardziej urządzenie jest godne polecenia, tym bardziej w cenie 999 zł. Kolejny smartfon Motorola, ale tym razem śmigający na Exynosie. Według mnie jeden z tych ładniejszych smartfonów w niskich półkach cenowych. Smartfon możecie kupić coś za około 1000-1100 zł. Motorola One Vision. Przede wszystkim w porównaniu do poprzednika bateria jest znacznie mniejsza, 3500 mAh. Trzeba wziąć pod uwagę dla osób, które interesują się takimi dużymi, tymi modnymi, panoramicznymi ekranami 6,3 cala z satysfakcjonującą rozdzielczością, która nie powinna nikomu wadzić. Dodatkowo 4 GB RAM, 48 megapikseli aparat oraz możliwość nagrywania filmów w 4K. Jeżeli masz coś około 1000 zł, a lubisz motkę, to śmiało będziesz i powinieneś być z tego smartfona zadowolony. Kolejny smartfon, no i tutaj znowu nie było się bez kolejnego Xiaomi, Redmi Note 8 Pro. Smartfon, który już wychwalałem nie w jednej recenzji. Bardzo pojemna bateria 4500 mAh, ekran prawie 6,6 cala o rozdzielczości 1080 na 2340 pikseli, aparat 64 megapiksele, możliwość nagrywania filmów 4K. Jedynym plusem bądź minusem tego urządzenia, i może być to problematyczne dla niektórych, jest procesor Helio G90T. Jeżeli chcesz na smartfon wydać około 1100 zł, uważam, że jest to smartfon jak najbardziej godny Twojego zastanowienia. Kolejne smartfony, których nie mogło zabraknąć, to cała linia Mi 9, nawet z tą Mi 9 Lite, choć Mi 9 Lite odłożyłbym na bok, bardziej bym się chciał skupić tutaj na podstawowej Mi 9, którą już tak łatwo nie jesteśmy w stanie kupić. Mamy jeszcze Mi 9T i Mi 9T Pro. I tak jak Mi 9T Pro jest po części bardzo, ale to bardzo podobnym urządzeniem do Mi 9, tak w przypadku Mi 9T jest to wersja troszeczkę okrojona ze słabszym procesorem. Jeżeli zależy Ci na bardziej futurystycznym wyglądzie, na wysuwanej kamerce, to Mi 9T, a już na pewno Mi 9T Pro jest to smartfon, który śmiało poniżej 2000 zł możesz kupić. Jeżeli trafisz Mi 9 albo użytkujesz Mi 9, to też się ciesz, bo jest to smartfon bardzo dobry, natomiast tak jak już powiedziałem, niełatwo już to urządzenie oficjalnie w polskiej dystrybucji kupić. I kolejne urządzenie poniżej 2500 zł, smartfon, który zdobył moje serce już ponad rok temu, Samsung Galaxy S10, ale nie Plus, niezwykły, a S10e. Jeden z nielicznych kompaktowych smartfonów, który może pochwalić się w dalszym ciągu topową wydajnością, bardzo dobrym aparatem fotograficznym. Jedynym problemem tego smartfona jest bateria. Przy dosyć intensywnym użytkowaniu raczej ciężko będzie Wam wytrzymać jeden pełny dzień pracy. Wszystko inne w postaci wydajności aparatu, ekranu Super AMOLED od Samsunga S10e. Jest to smartfon, który z czystym sumieniem mogę polecić. Świetne urządzenie. Tak, S10e. To po roku w dalszym ciągu bardzo dobry smartfon. Kolejny smartfon za niespełna 200-300 zł więcej, czyli jeden z najlepszych smartfonów, który pojawił się w zeszłym roku, OnePlus 7 Pro, ale nie 7T, nie 7T Pro. I oczywiście tamte smartfony też są dobre. 7 Pro jest to urządzenie, które niczego nie musi się wstydzić, które posiada topową specyfikację, fantastyczną nakładkę OxygenOS, niezły, coraz lepszy aparat w OnePlusach, dodatkowo 90 Hz odświeżanie ekranu, futurystyczny wygląd. Jest to jeden z najbardziej opłacalnych i najlepszych smartfonów, jakie możemy kupić na ten moment. No i ostatnie dwie linie smartfonów. Smartfony w podobnej cenie co OnePlus 7 Pro, Huawei P30 Pro oraz dla osób, które nie potrzebują aż tak rozwiniętego aparatu fotograficznego, Huawei P30. Smartfony, które w dalszym ciągu mogą pochwalić się jednymi z najlepszych aparatów fotograficznych, niezłymi bateriami, bardzo fajnym wyglądem, bardzo dobrą jakością oraz samą konstrukcją urządzenia. Smartfony, które wyszły przed jeszcze tą całą aferą związaną z banem na Huawei'a i smartfony, które z 2019 roku, jeżeli chodzi o Huawei'a, mógłbym bez większego problemu polecić. Śmiem nawet powiedzieć, że P30 Pro polecałbym bardziej niż Mate 30 Pro. Na koniec smartfon, który idealnie mieści się w kwocie tych 3000 zł, 2999 zł, Asus ROG Phone wersji Strix. Jest to ta wersja najtańsza z tyłem niematowym, a glossy, tym lekko połyskującym, błyszczącym. Smartfon, który może pochwalić się niesamowitą wydajnością, typowym charakterem gamingowym, natomiast to też trzeba lubić. Jeżeli ktoś nie lubi tego typu wyglądu smartfonów, jeżeli ktoś nie lubi gigantycznego ekranu, bo Asus ROG Phone w wersji Strix czy każdej innej wersji jest to naprawdę bardzo duże urządzenie, które nie każdemu może podpasować. Jeżeli lubisz sobie pograć na smartfonie, jeżeli zależy Ci na niesamowitej wydajności, na wielu takich dodatkach typowo gamingowych, które nieczęsto pojawiają się w smartfonach, jak najbardziej poniżej 3000 zł Asus ROG Phone 2 w wersji Strix jak najbardziej z czystym sumieniem polecam. Na koniec, moi drodzy, pozostawiłem sobie jeszcze dwa smartfony. Tak jak Wam powiedziałem ostatnio, ja, a przynajmniej tak mi się wydaje, nie mam jakichś super rewelacyjnych relacji z Huawei'em.
I nie wiem, czy w ogóle wersja P40 Lite i P40 Lite E w ogóle dotrze do mnie na testy. Zobaczymy. Chciałbym te urządzenia dla Was przygotować i zrecenzować, ponieważ ceny tych urządzeń, akurat w tym materiale warto jest o tym powiedzieć, są niesamowicie dobre. Wersja Lite 999 zł, wersja Lite E coś około 699 zł. Są to niesamowicie dobre ceny, tym bardziej, że mamy możliwość zainstalowania własnoręcznie, bez jakichś większych problemów Google Play. No i wówczas wychodzi na to, że te dwa urządzenia będą jednymi z najbardziej opłacalnych smartfonów, jakie możemy kupić do 1000 zł, nawet być może bijąc w tym przypadku Xiaomi. Nie chcę rzucać słów na wiatr, natomiast uważam, że może być to bardzo fajna opcja, alternatywa dla ludzi, którzy szukają dobrego smartfona i które opcjonalnie mogłyby zainstalować sobie Google Play na swoim urządzeniu, a nie działać tylko na HMS-ie. No dobrze, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. A jakie według Was są najlepsze, najbardziej opłacalne smartfony, które możemy kupić w pierwszym kwartale 2020 roku? Sekcja komentarzy należy do Was. Ja tylko z informacji, które chciałbym Wam przekazać. Jeszcze w tym tygodniu, z tego co kojarzę, powinna się pojawić recenzja S20 Plus na kanale x-kom, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, gorąco zachęcam o wpadnięcie na kanał x-kom, tam będzie na pewno moja recenzja. W tym tygodniu jeszcze na moim kanale powinny się pojawić wyczekiwany przez niektórych, bo sporo osób o to pyta, Setup Tour 2020. Jak dobrze wiecie, kupiłem mieszkanie, które po części jest miejscem, w którym także pracuję. Na dole mam rzeczy związane z pracą, gdzie tutaj nagrywam, gdzie tutaj montuję, a na górze mam powierzchnię mieszkalną dla swojej rodziny. Ja ze swojej strony dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku, kilkunastu minut na obejrzenie tego materiału. My widzimy się za kilka dni i na kanale x-kom, i na kanale Nieantyfan. Pozdrawiam Was serdecznie. See ya!
And you don't know when, but you ain't seen your girl, and I've ever been. But you now, and you don't know when, but you ain't seen your girl, and I've ever been.